W tym odcinku przetestujemy sobie Blacka Panther. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie firmę, jest to Black Energy. Napisane, że ma 0 cukru. Nazwa jest to Panther. Skład produktu. Wartość odżywczą. Informację, że produkt się przetwarza, żeby tą puszkę po wypiciu wyrzucić. Pojemność jest to pół litra. Kod kreskowy i datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, ma on taki różowy kolor. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. No smakuje to jak kisiel malinowy. Ma to taki przyjemny, słodkawy smak. Jest to ciekawy w smaku. Tutaj macie cenę, jest to 5 zł i 49 groszy. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma słodkawy malinowy smak. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę 9 na 10 i mogę go serdecznie polecić. W tym odcinku to tyle i do następnego.